Na panelu poświęconym sukcesom i wyzwaniom na drodze kobiet biznesu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Witam Państwa, witam naszych gości specjalnych. Po kolei przedstawię pani Anna Watkowska, członkini OKAM, członkini zarządu OKAM City, liderka projektu F S O Park.
Dzień dobry.
Witam Panią bardzo serdecznie. Pani Sylwia Kuligowska, założycielka i szefowa Scope P R. Witam.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panie.
Pani Katarzyna Paskuda, redaktor naczelna Kultura Mody kropka p l, fotograf i doradca wizerunku w mediach. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Zaczniemy od pani Anny Watkowskiej. Proszę o opisanie swojej działalności biznesowej i najważniejszych obecnych projektach.
OKAM, który reprezentuję tutaj dzielnie, jest firmą deweloperską obecną na polskim rynku od dwudziestu lat, więc już kawał czasu. Właśnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będziemy świętować dwudziestą rocznicę założenia naszej firmy. Więc my budujemy piękne mieszkania przede wszystkim, a tak naprawdę to staramy się od wielu lat kreować dobre miejsca dla życia, czego uwieńczeniem jest właśnie największe wyzwanie inwestycyjne, jakie w tej chwili przygotowujemy do realizacji. Jest to właśnie projekt F S O Park na sześćdziesięciu dwóch hektarach po byłej fabryce F S O na warszawskim Żeraniu. Więc przygotowujemy w tej chwili do realizacji miasto. Naprawdę miasto, bo to nie będą tylko budynki. My budujemy miejsce do życia. Tworzymy i projektujemy, bo jeszcze nie budujemy. Ten proces projektowy trwa już dwa lata, ponieważ nieruchomość zakupiliśmy w dwa tysiące dwudziestym piątym ro-, pierwszym roku i zaczniemy budować pewnie dopiero za półtora, jeśli dobrze pójdzie. Więc jest to bardzo, tak jakby nasz biznes odznacza się tym, że długo musimy czekać na efekty naszej pracy, ale efekty pozostają na zawsze. Więc tu tym bardziej jest istotne, żeby dobrze dopracować ten efekt, żeby on był właśnie taki, żebyśmy byli z tego dumni. I to jest właśnie F S O, zwieńczenie dwudziestu lat doświadczenia, no, realizacji bardzo wielu, bo dwudziestu ośmiu projektów w różnych miastach, głównie w Warszawie, ale nie tylko. I zwieńczenie też, też realizacja marzeń i pewnych wizji, bo mamy sześćdziesiąt dwa hektary, ogromną nieruchomość, która należy tylko do nas, żeby porównać, to jest teren starówki całej, czyli m-, m-, Tak jakby olbrzymi projekt dla osób, które nie są z branży nieruchomości. W tym miasteczku zamieszka docelowo dwadzieścia tysięcy osób.
Dzielnica w dzielnicy, można powiedzieć.
To jest dzielnica, to jest tak, to jest <laughs> trochę miasteczko w mieście. To jest projekt, który w ogóle odmieni też tą część Warszawy zupełnie. Ona tak jakby w tej chwili jest świetnie skomunikowana, ale totalnie zapomniana i odcięta od świata. A to, co my robimy, to jest właśnie, my dajemy temu nowe życie, tak? To jest nie tylko rewitalizacja terenu poprzemysłowego, ale to jest też w ogóle wniesienie życia w miejsce, które w tej chwili no, nie żyje chociażby z tego względu, że od dwa tysiące szóstego roku fabryka nie działa, więc to miejsce w tej chwili no, niespecjalnie tętni życiem i nie jest specjalnie też atrakcyjne, ale jednocześnie ono wciąż żyje, bo żyje w, żyje w, w głowie bardzo wielu osób, w ich sercach, ponieważ F S O y, w, zatrudniało bardzo wielu ludzi i w Warszawie, tak jak rozmawia się z ludźmi, to prawie każdy albo zna, albo miał w rodzinie kogoś, kto pracował na F S O. I rzeczywiście ja teraz dużo takich osób spotykam. Kiedyś powiedzmy, że to niespecjalnie <laughs> było dla mnie interesujące. Natomiast teraz, kiedy rozmawiamy z ludźmi, to rzeczywiście o, każdy coś może powiedzieć na ten temat. Więc to jest bardzo ciekawe, tak, że to F S O żyje w, właśnie w sercach ludzi, w ich pamięci, w ich jakichś historiach życiowych, każdy kogoś tam zna. I my to łączymy. Więc to F S O jest właśnie ogromnym przedsięwzięciem nie tylko ze względu na skalę, ale też na całe zamierzenie, które uwzględnia, tak jakby łączy wszystkie możliwe aspekty. Aspekt właśnie historii, poszanowania tradycji, ponieważ zostawiamy część hal, które w tej chwili jeszcze istnieją i niektóre nawet w jakiś sposób funkcjonują. My część z nich zostawiamy, więc zachowujemy tą tkankę y, y, historyczną, dajmy na, no, nazwijmy ją historyczną, a jednocześnie tworzymy coś zupełnie nowego, coś też uwzględnia trendy przyszłości i, i wybiega trochę w przyszłość, ponieważ nasz projekt jest bardzo zielony, ma być bardzo przyjaznym miejscem do życia i takim miejscem, w którym możemy wszystkie potrzeby zaspokoić, czyli będzie pełniło funkcję tak zwanego piętnastominutowego miasta. I bez samochodów, to znaczy samochody będą dojeżdżać, ale nie będą jeździć wewnątrz nieruchomości i to jest trend, który mocno wyprzedza <laughs> przyszłość, przynajmniej u nas, i wierzę, że się przyjmie.
Więc tak, F S O to są też te marzenia, te marzenia właśnie o czymś takim lepszym.
Rozwój
Myślę, że jest właśnie y, wyjątkowy ze względu na tą skalę, która nam pozwala połączyć całą masę różnych rozwiązań technologii na, tem-, na terenie jednego projektu, bo jedną z wartości, bo w ogóle projektując całe to osiedle, czy tam miasteczko, wyszliśmy od wartości. I te wartości są dosyć bardzo uniwersalne. Dzięki temu e, równie dobrze za dwadzieścia lat, kiedy przyjdzie nam realizować jakiś tam ostatni etap, bo cała realizacja jest przewidziana na ćwierć wieku, bo to jest taki teren i to jest tyle mieszkań. E, w związku z czym, e, wychodząc z uniwersalnych wartości, e, ten projekt wciąż będzie aktualny i to, co na nim zrobimy, również za dwadzieścia parę lat, tak? To jest kwestia rozwiązań proekologicznych, retencjonowania wody deszczowej, pozyskiwania energii ze źródeł odnawialnych, które później możemy dokładać nowe, ale tak jakby przygotowujemy to tak, żeby można było to robić. Poza tym inwestujemy mocno w edukację, co już robimy, ponieważ na terenie naszej nieruchomości w bramie głównej F S O, którą pewnie każdy gdzieś tam kojarzy, we wrześniu tego roku zostało otwarte Centrum Edukacji Klimatycznej. To jest taki projekt pro bono zupełnie, przez nas oddany z ofertą edukacyjną skierowaną do młodzieży licealnej głównie, więc serdecznie zapraszam grupy szkolne. Naprawdę warto, bo to był też taki projekt realizowany przy współpracy z tym finalnym odbiorcą, czyli z nastolatkiem, który nie jest łatwym odbiorcą i wiem, że się podoba. Ja sama mam syna nastolatka, więc, więc zapraszam serdecznie. Więc to jest edukacja w połączeniu z tą ekologią, tak? Poza tym ważne są dla nas takie aspekty właśnie jak zielona energia i całe osiedle będzie miało zintegrowany system zarządzania energią pozyskiwaną ze źródeł odnawialnych w dużym stopniu. Zintegrowany po to, żeby tej energii nie tracić, bo wyprodukować energię ze słońca, która zginie nam, bo się jej nie wykorzysta, to jest troszeczkę mm, mniejsze przedsięwzięcie, a większe przedsięwzięcie polega na tym, żeby te źródła energii i te źródła, które będą tworzyły ciepło, żeby je móc magazynować i dystrybuować w zależności od potrzeb. To daje skala, tak jakby skala projektu daje te możliwości.
Poza tym dobre miejsce do życia, dla nas to dobre miejsce do życia między innymi realizuje się w tym, że samochody nie jeżdżą nam pod domem i, i, i nie musimy przed nimi uciekać. Dlatego mamy dziesięciohektarowy park, który ciągnie się przez całą nieruchomość na ogólnie dwadzieścia hektarów zieleni, natomiast przez park nie będą jeździły samochody, więc będziemy mieć naprawdę zieloną przestrzeń, bezpieczną, z w miarę czystym powietrzem, mam nadzieję, <laughs> przefiltrowanym przez drzewa, które sobie tam zasadzimy. Więc ogromne przedsięwzięcie i taka wisienka na torcie dla naszej firmy, dla firmy OKAM, która długo tutaj jest, tak krok po kroku doszliśmy do takiego momentu, kiedy to realizujemy tak ogromne przedsięwzięcie na skalę właśnie, myślę, że całego kraju, a może i nie tylko, bo nie znaleźliśmy na razie w skali Europy projektu, który by uwzględniał podobne założenia w takiej skali. Są tego typu projekty, ale w mniejszej skali, nie w tak dużej. I tak, to jest takie zwieńczenie naszej pracy. Ja jestem w firmie od początku, więc tak jakby <laughs> dla mnie to jest, przeszłam przez te wszystkie etapy i czekam na ten efekt. I że jest inaczej. I że w tej chwili kobiety są dużo bardziej poważnie traktowane. Ja myślę, że też bardzo ważne jest to, jak wychowujemy nasze córki. I tu mogę powiedzieć jak ze swojej prywatnej perspektywy, ponieważ jestem mamą dziesięcioletniej dziewczynki i inaczej ją wychowuję zupełnie. To znaczy nie uczmy naszych córek, nie, to nie jest dla ciebie. Ty, dziewczyna nie jest do matematyki, albo nie, no dziewczyna nie może prowadzić. Mój tata mi wmawiał, że ja się nie nadaję, żeby samochód prowadzić. Po co on będzie mi dawał pieniądze na prawo jazdy, skoro ja i tak się nie nauczę. Więc poszłam, zarobiłam i zrobiłam prawo jazdy i jeżdżę lepiej niż on, co mówi mu moja mama, on się bardzo denerwuje. <laughs> Nie, nie uczmy naszych dzieci takich rzeczy, tak? Czasami to się robi oczywiście nieświadomie. I myślę, że stąd też jest ta zmiana, ponieważ te dziewczyny młode, one nie myślą już w taki sposób, że coś nie jest dla nich. One po prostu zupełnie inaczej już postrzegają świat. Więc ta zmiana się dzieje sama, oprócz tego, że jest wymuszana przez przepisy, bo wiadomo, że dużo się zmieniło, tak? W branży naszej, budowlanej, kiedy ja zaczynałam pracować, no to naprawdę było różnie. W tej chwili dziewczyna na budowie nie budzi już takich emocji jak kiedyś. Skończyły się niewybredne żarty.
Teraz już chyba nawet nie wolno takich opowiadać, a przy mnie to lepiej tego nie robić. E, więc dużo się zmienia, na pewno. Na pewno. Musimy tylko tylko bronić, tak? I nie pozwolić, żeby ten trend się odwrócił.
I właśnie pyta-, pytanie, co, jak, jak można wpłynąć na to, żeby ten, ten trend dalej postępował i żeby było tak, jak być powinno, czyli żeby nie było właśnie tych, tych podziałów.
I będzie dobrze.
Co panie, Pani zdaniem powinno się wydarzyć, żeby to jeszcze przyspieszyć i, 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 i żeby to, no, zniwelować, żeby, żeby to zniknęło?
E, myślę, że wiele rzeczy. Pierwsza jest taka rzecz, że my kobiety powinnyśmy się wspierać. Naprawdę. To, to nie walczyć ze sobą, nie rywalizować, tylko budować koalicję. E, nie przeciwko mężczyznom i nie przeciwko niczemu, e, tylko po prostu ze sobą, tak? I walczyć o wartości. E, o to, żebyśmy były traktowane poważnie i ja nie wiem, czy ja lubię słowo na równi z mężczyznami, bo ta równość, ona przybiera różne oblicza. Ja się czasami śmieję, że doprowadziłyśmy do takiej formy równouprawnienia, w której mężczyzna mi nie otwiera drzwi, tylko ja je muszę jemu otwierać. I to, to nie jest to równouprawnienie, na którym nam zależy. Czyli ja muszę pracować, muszę dzieci wychować, muszę zadbać o dom, jeszcze muszę mu drzwi otworzyć. No nie, drogie panie, to nie jest równouprawnienie, tak? To jest jakaś niższa forma kultury. E, więc walczmy o nasze wartości i, i wychowujmy nasze dzieci w taki sposób, żeby one jednak czuły tą równość, tak? Ale to dotyczy też chłopców. Bo ja pamiętam, jak się chłopców, to w naszym pokoleniu, jak się wychowywało chłopców, tak? No, ja pamiętam, że mój brat nic nie musiał. Tak? Od dziewczynek się zawsze oczekuje, więc my później od siebie też dużo więcej oczekujemy, bo przyzwyczajone jesteśmy, że my zawsze więcej musimy, musimy udowadniać, tak? Ja muszę udowadniać, że jestem mądra, albo że nie jestem tylko ładna, bo co się dzieje? U dziewczynek zwraca się zawsze uwagę, o jak ty ślicznie wyglądasz, o jaka ty jesteś śliczna, o jaki masz ładny uśmiech. Czy dziewczynkom ktoś mówi, jaka ty jesteś mądra? No nie, mówmy <laughs> naszym córkom, że są mądre, tak? A nie, że są ładne. E, a chłopcom mówimy, jak ty jesteś mądry. Czy jak ja mojemu synowi powiem, Jezu, jak jesteś śliczny, no to przecież to dziwne, prawda? Jak można tak chłopakowi powiedzieć. Więc myślę, że to, to jest tak, od, że to gdzieś się zaczyna na, no, na, na wczesnym etapie naszego życia. I na to powinniśmy zwracać uwagę, a na co dzień właśnie walczyć o to, żeby utrzymać ten trend e, wzmacniania kobiet. E, I tyle.
Anna Watkowska, członkini zarządu OKAM City, liderka projektu F S O Park, pani Sylwia Kuligowska, założycielka i szefowa Scope P R oraz pani Katarzyna Paskuda, redaktor naczelna kultura mody kropka p l, fotograf i doradca wizerunku w mediach. Dziękuję paniom, dziękuję państwu.
Dziękujemy ślicznie.